Siemano, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj Wam pokażę, jak sobie zbudowałem instalację off-gridowo-hybrydową na falowniku czterdzieści osiem woltów sześć tysięcy watów, w magazynie energii LiFePO cztery dziesięć kilowatogodzin i pod to jest podpięte trzy tysiące dwieście, czy dwa kilowatopika instalacji fotowoltaicznej. Także pokażę Wam, jak to tu jest po kolei, gdzie to się czym wchodzi, jak się to, z czym to się je. I już mówię na początku, że dziękuję za subskrypcję, za lajki, za kawy i nie zgadzam się na kopiowanie mojej instalacji. Jeśli ktoś ją skopiuje, robi to na własną odpowiedzialność i później proszę nie mieć do mnie pretensji, że zbudowałeś, nie wyszło i w ogóle w tym temacie tyle. Także lecimy. Tak, może zaczniemy, że tak powiem, od paneli, nie od początku. I tutaj sobie schodzą przewody od paneli. E, u mnie jest, e, osiem paneli, co nam daje około trzysta woltów, trzy tysiące dwieście watów, tylko że panele są pionowo na ścianie, są mniejsze uzyski, ale to nieważne. Wchodzimy sobie tutaj i mamy tak, mamy bezpiecznik szesnastoamperowy automatyczny, <clears throat> co jest według mnie bardzo fajnym tematem, bo zabezpieczać zabezpiecza tak jak bezpiecznik. E, zapomniałem, jak się ten drugi bezpiecznik nazywa. E, po prostu no, tego typu. <laughs> Jak się nagrywa na bieżąco, to czasem człowiekowi się coś pozapina, e, zapomina po prostu. Mm, czyli taki zwykły bezpiecznik ampułkowy do P V-ki, bo tutaj czasem trzeba odłączyć instalację, coś jeszcze tam pokombinować, inne rzeczy, wymienić falownik albo coś. Stryk, stryk, pamiętamy, przełączamy nieobciążone instalacji, czyli albo jak jest dzień, to wyłączamy falownik, żeby nie było obciążenia, albo po prostu robimy to w nocy. Dodatkowo jeszcze mamy zabezpieczenie przepięciowe, czyli tutaj robimy sobie mosteczki i przepięciówka jest potrzebna po to, że jakby coś tam walnęło w panele, to jakaś część energii z tego pioruna zostanie skierowana do uziemienia. Oczywiście uziemienie też trzeba sobie zrobić odpowiednie. Ja lubię sobie bednarkę wyciągnąć do wewnątrz, żeby jak najwięcej było tego styku i z takiego, z takiej przepięciówki minimum szesnaście milimetrów kwadrat leci do uziemienia. Także jak już tutaj żeśmy zabezpieczyli te przewody od fotowoltaiki i przepięciowo, i mm, nadprądowo, nie wiem, ja nie jestem fachowcem, ja jestem amatorem, także zabezpieczone jest, lecimy. I tutaj sobie lecimy ładnie, wchodzimy do falownika. Do falownika, jak żeśmy z paneli szli przewodami, ja się może obrócę.
cztery milimetry kwadrat, to do falownika tak samo wchodzimy sobie przewodami cztery milimetry kwadrat. W falowniku jest plus i minus, P V in, także wpinamy. Już mamy stronę fotowoltaiczną załatwioną. Teraz może druga strona, czyli jeśli mamy sieć na takiego falownika, słyszycie, on co chwilę się przełącza, huczy, on jest teraz obciążony, yy, obciążen-, obciążony jest, yy, czy, no inaczej, może z niego wychodzi trzy tysiące sześćset watów, a z samych paneli idzie teraz nam tysiąc sześćset watów, także cały czas przełącza się na sieć, wraca z sieci, no bo to jest, nie jest taka pełna hybryda, <clears throat> tylko taki substytut hybrydy, bardziej falownik off-gridowy, który się przełącza na sieć albo przełącza na baterię. Ale będą też falowniki u mnie hybrydowe, które działają płynnie, czyli jeśli coś brakuje z baterii, z fotowoltaiki, to wtedy jest płynnie dobierane z sieci, nie ma żadnego przełączania, kombinowania. Ale to się też liczy, <clears throat> tyczy z ceną. Także tak samo, sieć, mamy sieć, prawda? Wychodzimy sobie z sieci dwieście trzydzieści woltów, warto mieć też zabezpieczenie przepięciowe i bezpiecznik. W przypadku tego falownika, który już ma sześć tysięcy watów na wyjściu, no to już B dwadzieścia bezpiecznik pasowałoby założyć, żeby to fajnie zabezpieczyć. Przewody oczywiście do bezpiecznika i do falownika. Najlepiej już, jak się chcemy trochę pobawić, podociążać falowniki sześciokilowatowe, bo tego nie zalecam, tego zalecam do czterech kilowatów tylko obciążać. To, e, słuchajcie, sześć milimetrów kwadrat przewody. I po bezpieczniku wchodzimy sobie, słuchajcie, tutaj. Także tutaj mamy wejście in, A C in i wchodzimy sobie neutralnym, fazowym i uziemieniem. Także weszliśmy do falownika <clears throat> i mamy zabezpieczenie właśnie, jakby brakło i z baterii, brakło z fotowoltaiki, on się przełączy wtedy na sieć i wedle tego ustawienia waszego, jak sobie tam jeszcze poprzestawiacie, w opisie filmu dam wam film też do ustawień tego falownika, to tak jak dzisiaj słoneczny dzień w moim przypadku jest to, jeśli przełączy się na sieć, to idzie wszystko z sieci, całe obciążenie, a z paneli fotowoltaicznych jest ładowana tylko i wyłącznie wtedy bateria. A jeśli już przełączy się na baterię, to wtedy z paneli fotowoltaicznych idzie na obciążenie i jest wyciągane z baterii na obciążenie. Także tak to wygląda. I wtedy też falownik tworzy swoją własną sieć. I to jest bardzo fajne, bo jak wchodzi nam wtedy z sieci na przykład dwieście pięćdziesiąt woltów, to on dalej to przetwarza na dwieście trzydzieści. Nie wszystkie falowniki tak robią. Także to jest też w tym temacie. Czyli wchodzimy sobie, no i później, żeby wyjść na urządzenia, A C in mamy, wychodzimy już przewodem fazowym, przewodem neutralnym. Pamiętajcie, E, ja jestem nauczony z falowników e, takich, że tak powiem, mm, z prawdziwego zdarzenia, nie takich, co można spiąć, synchronizować z siecią, i tam jest e, nakazane nawet, że przewód neutralny wchodzący do falownika nie może się łączyć z przewodem neutralnym wychodzącym z falownika. To, co Wam wychodzi na load, czy to A C out na load, to już tworzycie osobną sieć. Dlatego warto e, falowniki, jak już są na przykład trójfazowe, wpinać od razu i cały dom pod to wpinać. A jeśli zapinacie takiego jednofazowego i mm, będziecie tylko część obciążenia w domu używać, no to musicie stworzyć własną sieć. Wszystkie neutrale e, tylko i wyłącznie z tych urządzeń, które będą podpięte pod ten falownik, mają być tutaj, z tego neutrala. Nie mogą być spięte z neutralem, który wchodzi. No i przy okazji jeszcze tutaj, jak macie, to producent tak fajnie wymyślił, że jeśli i tak używamy dwóch przewodów trzy razy, e, akurat sześć milimetrów tutaj pasuje, <clears throat> no to przewód wychodzący, bo uziemienia i tak i tak się spotykają w jednym miejscu, można sobie jeszcze tu podpiąć pod obudowę, nawet to załączył w instrukcji obsługi. Fajnie to jest ogarnięte. No i wychodzimy sobie tutaj i, <clears throat> że tak powiem, wjeżdżamy na nasze urządzenia. Także mamy fotowoltaikę załatwioną, mamy e, załatwioną sieć, fotowoltaikę jeszcze dodatkowo. Panele dobieramy do falownika. Także na falowniku przeważnie jest napisane minimalne, maksymalne napięcie z paneli. Tu jest od, już wam mówię, żebym głupot nie nagadał. Tutaj mamy od sześćdziesięciu do pięciuset woltów, ale producent już sam to deklaruje, żeby latać pomiędzy <clears throat> V M P oczywiście z paneli, pomiędzy sto dwadzieścia a trzysta pięćdziesiąt woltów, czyli według mnie V O C do czterystu woltów maksymalnie, więcej po prostu nie ma co obciążać. I sam producent też deklaruje cztery tysiące watów fotowoltaikę, żeby to podłączyć, żeby to fajnie działało, i według mnie też cztery tysiące watów używamy pełnego obciążenia tego falownika, czyli to jest około osiemdziesiąt amper. Wystarczająco, żeby on długo pożył. Te falowniki no niestety cena nie bierze się znikąd, także traktujemy je takie sześćdziesiąt na siedemdziesiąt procent, to wtedy popracują nam bardzo fajnie. Od czasu do czasu tak dociążycie do sześciu kilowatów też będzie, ale te cztery kilowatowy jak z niego będzie pobierane, pchane w niego to osiemdziesiąt amper, chodzi mi w systemie bateryjnym, to będzie to fajnie, słuchajcie, działało. Teraz temat magazynu energii. Podpinamy magazyn energii, tutaj jest rekomendowany czterdzieści osiem woltów, ale zakres pracy jest od czterdziestu do sześćdziesięciu woltów, czyli wszystko, całą gamę tych baterii, która się mieści w tym zakresie. Tutaj mamy LiFePO cztery, które pracuje na tym falowniku w zakresie pięćdziesiąt jeden do pięćdziesiąt pięć woltów. To jest najlepszy, według mnie, najlepsze ustawienie. I mamy wyjście bateryjne plus minus. Wychodzimy przewody max trzydzieści pięć milimetrów kwadrat można podpiąć pod falownik, ale już do baterii pasuje, żeby były pięćdziesiąt milimetrów kwadrat, nawet na obciążenie osiemdziesiąt amper, bo bardzo fajnie się to zachowuje. I ja to zrobiłem w ten sposób, Przepraszam, że trzydziestkami piątkami wyszedłem sobie od razu na bezpieczniki. Jeśli używam tutaj maksymalnie osiemdziesiąt amper przy, przy ustawieniu, bo z sieci możecie sześć kilowatów przez niego przepuścić, to nie ma problemu, no chyba nawet więcej jeszcze przepcha, dlatego pasuje mieć sześć milimetrów kwadrat przewód, ale już ładowanie, rozładowanie, żeby tutaj to osiemdziesiąt amper latało, <clears throat> no to sto dwudziestki piątki bezpieczniki wtedy będą wystarczające. I przechodzę sobie z trzydziestu pięciu od razu na pięćdziesiąt milimetrów kwadrat, taki, e, od razu mam zabezpieczenie i też przejście na grubszy temat. Używać baterii możecie jednej pięćdziesiąt jeden i dwa wolta, dwóch dwadzieścia, dwadzieścia pięć i sześć wolta albo czterech dwanaście i osiem wolta. Wedle uznania, jak widzicie, tutaj jest pojedyncza bateria i są, jest dwie dwunastki, jedna dwudziestka czwórka, wszystko jest spięte, tu jest szeregowo, równo, później jest spięte równolegle. Zabezpieczone jest, znaczy tutaj nie, bo tu jest busbar, czyli mamy szynę zbiorczą. Tutaj dodatkowo jeszcze jedno i drugie zabezpieczone, bezpiecznik sto amper idzie na jedną parę baterii i bezpiecznik sto amper idzie na drugi, że tak powiem. <clears throat> Przepraszam. Nie, oj, coś mnie chyba zawiało. Na drugi rząd baterii. Bardzo fajnie sobie to, słuchajcie, działa. Ja dodatkowo testuję właśnie te układy, bo mnie interesuje, co się rozjeżdża, kiedy się rozjeżdża, dlaczego się rozjeżdża. Nie stosuję nigdzie balanserów pomiędzy bateriami, bo każda bateria ma w sobie balanser i B M S i nie ma problemu, słuchajcie, wystarczy sobie takie mierniczki założyć, poobserwować, ustawić napięcia i latacie w osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu procent praktycznie nawet magazynu, nie balansując w ogóle tych baterii pomiędzy sobą, bo nie ma potrzeby. Mam to przetestowane i testuję to, słuchajcie, dalej. Także tak to wygląda. Dodatkowo jeszcze Wam coś pokażę, co w takim przypadku takiego falownika, e, jest ważne. <clears throat> Taka jedna rzecz. O, to mam tutaj schowane. Takie coś. Co to jest? To jest przełącznik agregat sieci. To jest przy każdym falowniku hybrydowym według mnie podstawa, bo jeśli na przykład byście coś dogrzebali, wymieniali falownik albo coś robili, to ja przechodzę z dwójeczki, przełączam na jedyneczkę i dalej wszystkie tutaj, co mam podłączone pod load wyjście urządzenia, dalej działają. Bo tutaj mam tak, od dołu mam mm, zasilanie poprzez, a już ciepłe przewody, cały czas trzy sześć kilowata idzie, a tu są czwórki założone. <clears throat> Tutaj mamy jedno zasilanie z właśnie z load falownika, a drugie zasilanie mamy z sieci. I teraz leci nam to, co idzie z falownika. Jeśli się przełączę, to leci nam to, co idzie z sieci. Także używam dwóch źródeł, a wyjście mam zawsze jedno. I to jest bardzo dobra rzecz, bo mówię, jak coś się, <coughs> przepraszam, coś się podzieje na falowniku, stryk, stryk, jak ja to mówię, i omijamy ten cały bajzel.
I dodatkowo to, co mówiłem, zobaczcie, neutral gridowy, czyli co mi wchodzi w sieci, jest tylko tutaj. A tutaj już mam neutral po wyjściu z falownika i tu są wszystkie urządzenia podpięte. Widzicie, dwa osobne e, neutrale. Także tak to sobie wygląda. Jak się komuś skrzynka nie podoba, to jego problem, nie mój. I już zamykamy. Także stryk, stryk, stryk. Tak to, słuchajcie, wygląda. <clears throat> Jeszcze podejdziemy. Już otworzę. Podejdziemy sobie jeszcze na spokojnie do instalacji. O, opala. Właśnie musiałem zamknąć, bo tutaj coś mi wchodzi. O, tu mamy obciążenie właśnie. Tu jest obciążenie. <clears throat> A ładowarka pobiera no nawet trzy przecinek siedem kilowata w tym momencie. To wszystko zależy od napięcia właśnie. Bo jak on widzi, leci na sieci, to napięcie ma wyższe. No włącz się. O, nie, to nie to. Jakoś się tu przełącza, już nie pamiętam. O, jest dwieście czterdzieści jeden woltów. To leci nawet trzy przecinek siedem kilowata. A jak się przełączy na wyspę, będzie dwieście trzydzieści voltów, tak, to wtedy będzie trzy przecinek sześć kilowata. No bo to suma jednego z drugiego się robi. Po prostu e, ampery razy wolty daje na moc. I jeszcze dodatkowo na sam koniec <clears throat> mamy to, co zasila całą tą instalację, czyli tutaj mamy trzy przecinek dwa kilowata na południowy wschód, panele testowo na ścianie. Tutaj są solar trackery jeszcze dodatkowo <clears throat> pod już inne instalacje podpięte i to będzie testowane razem z tą instalacją, bo to jest ten sam kierunek świata, ale tu jest dwa cztery, a będzie trzy sześć, bo tam jeszcze trzy panele dojdą. O tam, o, się tam buduje na spokojnie. Także tak to, słuchajcie, wygląda. Myślę, że to wszystko. Instalacja w miarę, yy, że tak powiem, przeze mnie przedstawiona, jak ja sobie to poskładałem. <clears throat> Jeśli ktoś nie czuje się kompletnie na siłach, niech się w ogóle za to nie bierze. <clears throat> Przepraszam. Bo sobie można krzywdę zrobić i to taką konkretną krzywdę zrobić. A prąd stały, nawet te czterdzieści osiem woltów, to, to spawa mocno. Także ostrożnie z głową i mówię. Kopiowanie mojej instalacji nie pozwalam. Jeśli ktoś skopiuje sobie, to na własną odpowiedzialność. Dobrze, no to takie rzeczy muszę mówić, żeby później nie było, bo już mnie z jakimiś prawnikami straszą innymi rzeczami. Także to trzeba o tym mówić głośno. No i tyle, słuchajcie, jest objaśnione, także kawy, suby, mm, lajki jak to woli. W opisie filmu też e, informacje do falownika, właśnie tego wyborowego.
I co, ja się biorę już za kolejną instalację tutaj, bo teraz będzie to na pełnej hybrydzie. I zobaczycie, jak to na pełnej hybrydzie działa. Będzie jednofazowy właśnie, daje założony i mi się tam ta instalacja najbardziej podoba, ale kosztowo też inaczej wychodzi. Także na spokojnie. No to co, lecimy z tematem. Szczęścia, zdrowia, pomyślności, trzymajcie się. O, kicia mi tu chodzi po nodze. Do następnego.